Hej, siemanko, tu Miazga szesnaście, witam was w kolejnym odcinku z testowania napojów na kanale. Napojem testowanym dzisiaj będzie Reign o smaku wiśni i chyba Limeade, to jest y, li, jakaś limonka. Także lecimy, otwieramy sobie. Czy jakiś zapach? Nie czuję za bardzo z jakiego zapachu. Słaby zapach strasznie, a zawsze te Reigny jak się otwierał, taki mocny miały zapach, a ta wiśnia ma po prostu słaby zapach. Także testujemy. Na blisko czuć zapach. Hmm, czuć yy, wiśnie. Niestety puszka no trochę jest, była wiecie, zmrożona i trochę mi tutaj yy, się roz, yy, ten lód jakby dookoła puszki roztopił się. Trochę tutaj trochę śladów narobiło. Hmm. Wiśnia bardzo, bardzo dobra. Ja fanem wiśni nie jestem, ale bardzo dobry napój. Mm, oceniam go tak na sześć na dziesięć, także jeżeli lubicie oglądać u mnie zmiażdżone testowanie, zostawcie już teraz łapeczkę w górę, napiszcie fajny komentarz, udostępnijcie ten, ten film znajomym. Ja, ja zapraszam was także na, na poprzedni film, na, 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 na następne, do następnego, na razie, cześć, hej hej. Nie, nie zapomnijcie subskrybować kanału wraz z dzwoneczkiem, także siema.